Bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z C S A. Dzisiaj sobie zagramy na skrzydłowym, bo jest widzowie nowa mapa. Widzowie, jest jedna mapa, bo były, była widzowie druga mapa, ale, ale widzowie, widzowie Valve usunęło dlatego, bo były jakieś tam... Jakieś tam były, za chwilę wam może to opowiem, ale nie wiem, czy dobrze bym to opowiedział. Tutaj są widzowie jeszcze dwie mapy do tego. Tamte, tamte zostały usunięte. Szkoda, że nie zostały tamte mapy z nami. No, szkoda, że tak Valve robi. Tak Valve robi, szkoda. Zagramy sobie widzowie dzisiaj na tej mapie skrzydłowego, na nowej mapie. Zobaczymy, jak się będzie grało. Pierwszy meczek będę grał na tej mapie, jeszcze nigdy nie, jeszcze nie grałem w ogóle. I usunę, usunęli tam drugą mapę, szkoda, bo były jakieś prawa autorskie, coś tam było takiego. Możecie mi napisać, jak wiecie, bo ja tak, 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 tak nie do końca wiem, tak można powiedzieć, że troszkę wiem, coś tam. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale, komentarz. No i tak, zagramy sobie widzowie na tej mapie. No i zobaczymy, jak się będzie grało pierwszy meczyk. Ciekawe, czy się uda wygrać, bo widzę, wbiłem sobie z powrotem Silvera sześć. Także no, zobaczymy, czy, czy utrzymam się na tej randze, czy spa... Nie, raczej nie powinienem spaść, zobaczymy zresztą. Dobra, widzowie, jestem z powrotem. I tak, tak widzowie w ogóle ta mapa wygląda. To w ogóle helikopter słychać, lata sobie. <laughs> Śmieszna. Fajna jest ta mapa. O, akurat ta mapa w ogóle lepiej jest po, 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 no, po, no, po anty się chyba lepiej, lepiej gra podobno. Po anty się lepiej gra. Zobaczymy, jak będzie mi szło. Kurde. Skoczmy tu. Aha, zostałem sam, serio. Poczekam, to na niego może jak zaplantuję. Kurde, no nie, no albo, no mógłbym to ugrać, mógłbym to ugrać, powiem wam szczerze. Hello. Hello, hello. Ktoś się w ogóle odzywa? Chyba nie. O, Polak? Um, where are you from?
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
Coś mi laguje w ogóle na tej mapie. Strasznie. Wow, ale ścina coś mi. Nie wiem czemu.
No nie, ale dostałem z Digla. Jak to? Kurde. No nie do, do, nie do dobrze to wygląda. Coś nam słabo idzie. No mój w ogóle fraga nie wiem, potrafi. Nie no. Co, kogo mi nabiera? Kaski nie mamy. Ja sobie może coś wezmę i coś innego kupię. No sobie z pięć siedem zagramy. A pójdźmy tędy, zobaczmy tutaj, co tutaj.
Let's go.
A tu takie jest, a tutaj jest tutaj, okej. Okej, spoko.
Throwing smoke. Throwing fire.
Kurde, już mają w ogóle kałachy niedobrze, mamy takie słabe bronie. O, dobrze, super. Tutaj w tym miejscu strasznie laguje, nie wiem czemu. Nie wiem czemu mi tak laguje. Kurde, no nie wierzę. Musisz go porobić, gościu, porobisz go. No nie no, ale nie, no, no co jest? Niech to, no szkoda. Hmm. <laughs>
Let's show them who we are.
Nie wiem. Spróbuję zagrać z fanu, z tym.
Laying down smoke.
Zobaczymy. Aha, okej. A mogę podnieść... Kurde, podniosę, podniosę. Nie. Serio? No nie no. <clears throat> W ogóle mój coś nie... No. Mm. Kurde, no serio? <laughs>
Move it, son.
Mój mi w ogóle nie pomaga. Ja sobie wezmę znowu tą broń. Plantuję tam. Hmm, kurde.
Nie no, ja bym, ja bym nie, ja bym nie, ja bym nie chciał kupować emeczki, bo stracę jeszcze emeczkę. O, widzę, że gościu gra z shotgunem, okej. Strasznie, strasznie, nie wiem, laguje mi na tej mapie, nie wiem czemu.
Grenade out.
Tutaj, przede wszystkim, przy, przede wszystkim w tym miejscu. Aha, okej, spoczko, może przejdę? No nie mam szans, to strasznie laguje. Bo w ogóle będą mnie słychać, to czekajcie, zejdę sobie schodami, żeby nie było mnie słychać. Co? Hmm. No, no, poza odcinkami jakoś lepiej mi idzie, a jakoś na odcinkach jakoś się nie staram grać, powiem wam szczerze. Dobra, zaryzykuję, kupię emeczkę, najwyżej, najwyżej zginę i stracę. Trudno. No, dobra, ja tutaj spróbuję szybciutko tutaj wejść.
Throwing flashbang.
No nie no, dwóch tu jest. Jeszcze jeden ma W P. Nie no, tragicz, tragiczny mecz. Mm, mm. To już będzie, to już będzie G G X D, G G, G G, już się poddaję, wiem. Wiem, że tak szybko się poddaję. Kurde. Strasznie króciutki, strasznie krótki. Dobra, to może co? Zagramy sobie widzowie drugi meczyk. Może? Czy nie? Może zagramy drugi meczyk, bo to krótki będzie odcinek, a ja chcę, żeby troszkę dłuższy był. To chyba zagramy sobie drugi mecz, mi się wydaje. Okej.
There you go.
Pierwsza runda się udało. Nasz, nasz, mm, zabrał nam fragi, no ciekawe. Dobra.
No more talking. Now.
Zobaczymy, jak nam pójdzie po tej stronie. Muszę się, no, muszę się najpierw rozegrać na tej mapie. Pierwszy raz gram, no to tak, no tak to wygląda, no trudno. Pierwszy raz gramy po prostu, no to wiecie. No nie no, ale prawie, ile ja mu zabrałem? Pra, prawie bym go zabił. <laughs> Co jest? No i przegrywamy, no. Serio? No, naprawdę. Mhm. No chyba serio przegrywamy, no trudno. Dobra, osta osta ostatnia nasza runda. Ciekawe.
Tutaj strasznie laguje. Kurde. Ej, tu mi widzowie strasznie laguje, nie wiem czemu. Nie no, nie wierzę. Dobra, G G. Niestety. No, ciekawe, ciekawe, czy spadniemy z rangi, czy nie. Pewnie tak, a może nie? No, G G. W ogóle zagramy sobie widzowie jeszcze jedną gierkę, mi się wydaje. Chyba nie spadniemy. Czemu byśmy mieli spaść? Okej. Dobra, widzowie, nie wiem, czy grać jeszcze jedną gierkę, to się zastanawiam. Wiecie co, widzowie? Zagramy sobie widzowie jeszcze jedną gierkę. Tak, zagramy sobie widzowie jeszcze jedną gierkę, bo to za krótki będzie odcinek. Dobra, widzowie, jestem z powrotem, gramy sobie osta- już, już ostatni meczek sobie zagramy, drugi. Może tym razem lepiej pójdzie. Hmm. Czyżby kolejny się nie, nie będzie odzywał? No chyba ta. No trudno.
Bro, my name Bababuy. Bababuy.
O, odzywa się.
My name. Bro, help me. My name Bababuy. Bababuy.
Uuu, porobił.
My name Bababuy. Bababuy. Bababuy, my name. My name,
Co on gada?
bro.
What? <laughs> Co on?
My name Bababuy. Bababuy.
<laughs> Aha. Okej.
Your name, bro. Your name. Your name, bro.
Okay. Zagram znowu z tym. Nie chcę mojego tego gaina. Dobra, a ja w ogóle nie kupuję granatów. Może, może w następnej rundzie sobie kilka skupimy później. W ogóle chyba się można zboostować, jakby drugi wziął. O, tym razem, o, ale mnie trafił tym razem. O Boże. Ale dostałem. To ja chyba też laguje. A w ogóle coś co, no, on ma coś w ogóle, jakieś skinki? Mm, ma takie średnie. Chyba pierwsza runda będzie do nich. No, bo on ma dwa H P, nie wiem. Może ugra? Jakby on to ugrał, to ja nie wiem. Kurde. Um.
Dobra, ja pójdę teraz in, gdzie indziej, bo nie chcę, wiecie. Tutaj, tutaj wiem, laguje strasznie. No nie wierzę. Ej, tu strasznie laguje na tym tym. No. Kurczę, naprawdę.
You think you can kill us?
Przynajmniej wreszcie mi do, dobrego, dobrego, dobrego gracza wreszcie mi dało. Z tamtym graczem, tą pierwszą, tą pierwszą gierkę to nie dało się grać. No, ja jestem najgorszy jak zwykle. Nie, no nie jeździ mi ostatnio w C S ie, wiem, widzowie. No, niestety. Może ja tutaj nie pójdę tędy, tylko tędy sobie pójdę, bo bombę jeszcze stracę i będzie.
Grenade out. Smoke.
Wow, mam trzy H P, no i co? No nie wierzę. A, co ja miałem zrobić, jak miałem trzy H P? Kurczę. Wierzę. <laughs> Dobra, spróbujmy z takim. Nie wiem, czy... W ogóle kaskę ma. Kupuję, a ja muszę grać tak. Niestety. No nie no. Ej, tu strasznie laguje, to się nie da grać. Naprawdę. Ej, napiszcie mi w komentarzu, czy, czy tam, czy, czy w tamtym, tamtym miejscu, tam gdzie, jest, gdzie, gdzie, no, gdzie tam jest rozwalona szyba, czy tam wam laguje, bo tam mi strasznie widzę wylaguje. Nie wiem, czy przez to, że O B S-a mam? Nie wiem, przez to to jest. Dziwne. Strasznie dziwne. Laguje mi. Nie wiem czemu. Akurat, akurat, akurat w tamtym miejscu mnie laguje. Aha. No nie. Serio? Naprawdę?
No nie no. Kurde, był chyba za mną, tak? Za mną był. No, niech to.
Let's give it to them, boys.
Teraz mamy lepszą stronę. Na tej mapie jest raczej le, le, lepsza strona jest ta raczej.
Go, go, go. We took the piss out of them.
Okej, udało się. Sobie kupię emeczkę, bo o, bez, bez, wiem, bez, trochę ryzykownie, bez, bez hełma.
They're gonna wish they were never born.
No trudno, dobra. Podejdziemy znowu tak. Czy on se spadł? A nie, kurde, <laughs> co to by... Nie no! <laughs> Kurde. Co jest? Jak, nie no, ja mogłem go przedtem, przedtem zabić, bo o, jak se przebiegł. Co ja zrobiłem?
Move it, move it.
Kurde. Nie no, to było tragi- tragiczne. O kur... O, tu już czekał na mnie, kurde, co za gościu. No, musisz, musisz to ugrać, gościu. To strasznie laguje, jemu chyba też laguje. Nie wiem.
Nie no, nie gadajcie, że drugą przegramy. Jak ja spadnę z rangi, to się załamię. Serio się załamię, widzowie.
Let's move out.
Dobra, spróbuję tak. Już nie mam kasy, co kupywać. Kurde. O kur... No nie no. Niech to. Chyba przegramy. Kurde, ja... Nie no, raczej może nie spadnę z rangi, zobaczymy.
Let's show them who we are.
Dobra. Tędy pójdę, bo... A tu już cały czas widzę o, o, szyba u... Wow. Tu straszne lagi są. Jest! Udało się! Nie przegramy jeszcze może. Ale lagi tam są. Masakra. <laughs> Właśnie chciałem, no i właśnie, no właśnie się pytam was, czy tam, czy tam, czy tam też macie lagi. Ach, niech to.
Let's make this right as rain.
Dobra, lecimy dalej. Ja dam sobie gdzieś tutaj mołotowa.
Incendiary.
Cyk. Tam damy smoka.
Throwing smoke.
Nie wiem, tam jest lagi straszne, no wiem.
Grenade out.
U, tu był gość, okej. Może być remis akurat.
Low H P. Yes.
You're a champion.
Dobra, udało nam się, super. Jak nam się uda remis, to, to będzie, to będzie fajnie, jak się uda remis.
Move it, move it.
O kurde. No nie no. No to chyba się nie... A może się uda?
Ej, on widzę, że sobie radzi. Okej, spoczko. Widzę, że... <laughs> I tu przedtem się jakoś gość przesuwał, kurde, i mnie tak zaskoczył. Hm. Dobra, ja spróbuję.
Let's go. Smoke.
O, też dam nam smoka. Okej. O, ale dostałem. Nie, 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 no, no, dostałem flesza i już, kurde mnie. Nie, no on musi, on musi sobie poradzić. Nie ma wata. Nie, kurde, a mógłby, mógłby być remis, no trudno. Dwie gierki przegrane, no nie fajnie. No i nie, może nie spadniemy z rangi. Nie, no nie powinienem spaść. Zobaczymy. Co? Okej, okay, dalej jesteśmy, dalej zostajemy w silverze. Okej, jakie rangi? U, goldy! O kurde, już gold był. Ej, no to ładnie. Dobra, widzowie. Może kiedyś będziemy mieć golda. No tu, tu jeden goldzik to był. No to może to dla, też dlatego taki poziom jest trudny, trudniejszy. Także będę kończył odcineczek. Troszkę fatalnie mi poszło. Także do zobaczenia do kolejnych odcinków ze skrzydłowych i w ogóle i ogólnie do, do innych odcinków. Pa, pa, cześć, pa, pa.